Dobra, następno... Kurde, zaraz się nam węgiel spali. Okej, następny odcinek z serii Don't Starve. Widzę, że tutaj też się nam węgiel niestety spalił, więc został nam proszek, no trudno, już nic z tym nie zrobimy, nie zdążyliśmy. Zaraz będziemy się wracać do naszej bazy, chyba tak mieliśmy kamerkę i tak powinno być cały czas, żeby było dla nas wygodniej. Tutaj wyczyściliśmy strasznie ten teren, tak pusto się zrobiło. Dlatego zaraz odsadzimy te nasze dwa drzewa. Więcej nie mam niestety, no ale trudno się mówi. Więc będzie tutaj troszeczkę pusto, o, pociąg jedzie. Ale myślę, że będziemy sobie tutaj przynosić po prostu szyszki i sadzić drzewa. Okej, nawet nam jeszcze jedna wypadła, więc możemy sobie to tutaj troszeczkę tego lasu odsadzić. Dziwne, że wypadła nam szyszka z spalonego drzewa, ale nie wnikajmy. Dobra, bierzemy sobie jeszcze tak na szybko, póki mamy miejsce w ekwipunku. Skopmy ten kamień, zaraz się robi noc, myślę, że zdążymy. Jak będziemy w bazie, to będę... A dobra, nie wiem, czy chcę się napić w sumie wody. Napiłbym się tej wody, ale nie wiem, gdzie ona jest. A nie chcę was zostawiać za długo bez ruchu. W bazie będziemy chcieli się zająć tym, żeby ogarnąć sobie jakąś zbrojkę. Zastanawiam się nad tą drewnianą, bo ona w sumie jest kozacka. Daje nam chyba 80% defa, ta strafa daje nam tylko 60%, więc jeżeli przyjdą psy, to będziemy mieli o wiele łatwiej przetrwać. Będziemy też starali się, chociaż czekajcie, chciałem powiedzieć, że będziemy starali się chodzić z pochodnią cały czas w ekwipunku, więc będziemy się starali, ale nie wiem, czy to się uda, bo myślę, slotów jest strasznie mało, bo jak chcę mieć tą zbroję, to nie mogę mieć plecaka niestety. Skończył mi się kill off, no trudno, lecimy sobie, wracamy do naszej bazy. Mamy jeszcze jedną pochodnię, 84%, która dla nas wystarczy, ale i tak zdążymy wrócić do bazy na spokojnie. Możemy sobie teraz zrobić Alchemy Engine. Kolejny raz, kolejny run. Mam nadzieję, że ten będzie udany i na tym się nie wywalę jak głąb. Zresztą zobaczymy. Czy ta trawa już tak jakby odrosła? Nie no, dalej jest jakaś taka dziwna w porównaniu do tej po prostu zebranej. Ciekawe, dlaczego tak jest. Nie mam pojęcia. Przy patykach to chyba nie ma różnicy. Może ma? Nie wiem. To możemy sobie zjeść. To będziemy musieli przepalić. Nitra możemy sobie wrzucić. I teraz tak. Na pewno potrzebujemy drewno, ale z drewna chciałem sobie zrobić skrzynkę, więc musimy zobaczyć, ile potrzebuję drewna na Science Machine. Potrzebuję jeszcze trochę, to nie wiem, może sobie zetnę jeszcze. Nie wiem, czy starczy mi czasu.
Dobra, nie będę ścinał na razie tych drzew, które posadziliśmy blisko obok siebie. Zajmę się takimi, które rosną gdzie indziej. Dobra, potrzebowałem... Dobra, chciałem obliczyć matematycznie, ile będę potrzebował, ale jednak nie będę tego liczył, tylko zetnę jak najwięcej mi się uda. Ale starajmy się ścinać tylko te duże drzewa, których tutaj już jest coraz mniej. Praktycznie nie ma ich wcale. Okej, tutaj jest duże drzewo, bo z nich dropi po 3 plus jeszcze wykopanie to 4, czyli idealnie na jedną deskę. Potrzebujemy jeszcze jedną deskę na Alchemy Engine i jeszcze 3 deski na jeszcze jedną skrzynkę, więc raczej nie zdążymy wykopać wszystkiego. Ale no trudno. Dobra, tutaj od razu będziemy sobie rozsadzać te drzewa, bo strasznie pusto się tutaj zrobiło, jak sadziłem je tylko w jednym miejscu. Okej, tutaj dalej nie ma żadnego takiego drzewa dużego, tutaj dalej nie ma dużego drzewa, tutaj też żadne takie nie wyrosło. To może być duże drzewo. Dobra, 3 są takie, tutaj to kolejne wyrosło, dobra. Ale już nie zdążymy niestety chyba go zebrać, więc trudno, ale spróbujmy zebrać go jak najwięcej. Dobra, wypadło nam 12 mamy. Spoko. Nie jest to jakaś liczba, która nas jakoś super zachwyca, ale lepsze to niż nic. Zrobimy sobie jeszcze jedno to. Na następną skrzynkę nam nie starczy, więc nie będziemy już robić, tylko po prostu dołożymy tutaj do ogniska dwa drewna, powinno być idealnie. Zrobimy sobie kamień, przerobimy na to. Fajnie, że mam miejsce w ekwipunku, już myślałem, że nie będę miał. Zrobimy sobie dwie diody, na diody już nie będę miał niestety miejsca w ekwipunku. Dobra, tak, starczy mi na diody. Kurde, kasztany tutaj mam, to je posadzę, żeby mieć no, wolne miejsce po prostu. Teraz zrobię... Co tutaj możemy? Krokpota. Nie no, nie chcemy na razie krokpota, chcemy bardziej tą naszą Alchemy Engine. W sumie nie wiem, dlaczego nam jest potrzebna, ale zawsze ją robię. Dobra, możemy sobie craftować lepsze rzeczy, których i tak nie używam. Fajnie by było pójść na jakąś wyprawę i znaleźć jakąś bazę pająków, bo chcemy zrobić w końcu namiot. To jest taki mój plan od dawien dawna, który mi się coś nie udaje. Dzień się zrobił, ale trudno. Coś chcę sobie zrobić, jakiś demek. Chyba nie. Idę sobie ścinać dalej drzewo. Tutaj chyba jest kolejne duże. Może pościnamy sobie 24 i ogarniemy od razu dwie skrzynki. Chyba tak. Dobra, wypadło nam więcej niż 3, a nie, dwa kasztany nam wypadły. Ej, fajne jest to, że z tego każdego dużego drzewa wypadają nam dwa kasztany. Nie wiem, czy taka szansa jest 100%, ale no jak teraz ścinam, to zawsze. Jeszcze się tak nie zdarzyło, że nam nie wypadło. Więc Idealnie, bo ten las będzie tak jakby rósł cały czas, a ja przez cały czas jak ścinałem drzewa w głowie, miałem to, że tych drzew będzie coraz mniej, bo coraz mniej wypada, znaczy mniej wypada tych nasion niż tak jakby ścinamy drzew, co by oznaczało, że by było ich na mapie coraz mniej, ale widzę, że z tymi drzewami jest całkowicie na odwrót, więc fajnie i za niedługo będziemy mieli ich za dużo. W sumie to będziemy się żywili samymi kasztanami. <laughs> Będę musiał zaraz iść gdzieś na jakąś przygodę, bo z jedzeniem już mamy lipę. Znaczy nie, że mamy go jakoś super mało, ale fajnie było, jakbyśmy go mieli więcej. Okej, tutaj mamy kolejne dwa kasztany, to sobie rozsadzimy. Rozsadzimy, to wygląda jakbyśmy chcieli, znaczy to brzmi jakbyśmy chcieli je wysadzić, ale powinienem powiedzieć posadzimy, a nie rozsadzimy, w sumie racja. Okej, mamy drugą sikierę, więc fajnie. Tutaj sobie to zetniemy. Tych kasztanów może na razie nie będziemy sadzić, bo rozsadzać to źle brzmi. Mamy tutaj gdzieś jakieś jeszcze duże drzewa. Tutaj na dół w ogóle mamy jeszcze taki sam biom, więc sobie tam pobiegniemy. Tam na pewno będą jakieś. A chcemy do rozpalania ogniska, może do czegoś nam się jeszcze przydadzą. Kurde, tutaj, aha, dobra, z tej strony są takie drzewa, bo tutaj właśnie widzę, że są te, z których dropią szyszki, a nie te, z których dropią kokosy? Nie, to nie są kokosy. Boże, jak to się nazywa? Kasztany, okej. Tak, dokładnie. <laughs> Czemu mi się to skojarzyło z kokosami? To nie mam pojęcia, aczkolwiek, no trudno. Okej, tutaj kolejne takie duże drzewo, to sobie zetniemy. Mamy ich drewna ogólnie już dosyć sporo, ale no, go jest dosyć sporo potrzebnego, więc dzisiejszy dzień to będzie taki, wiecie, poświęcony ścinaniu drzewa. Widzę, że nasza postać jest już trochę głodna. Nic z tym nie zrobimy. Pokopiemy sobie tutaj troszeczkę trawy. Aha, nie mam jakiej podnieść. Dobra, to odsadźmy ją sobie tutaj jednak. Tutaj jest kolejne drzewo. Nie mamy... A nie, dobra, mamy jeszcze miejsce na marchewki, więc fajnie. Będziemy sobie stąd zbierać. Ściąłem tamten, wykopałem korzeń, wykopałem, to fajnie. Tutaj jest marchewka. Może się po prostu przebiegniemy tędy i pozbieramy te wszystkie marchewki i inne rzeczy, które mamy tutaj do jedzenia. Żebyśmy mogli sobie zjeść w nocy. Okej, to. Na to już niestety nie będziemy mieli miejsca. O nie, wykopałem sobie. A jestem dzbanem. Zjedzmy sobie to. Bo nie mam pojęcia, co mogę wyrzucić. Tak naprawdę to wszystko tutaj jest mi potrzebne. Nie wiem, mógłbym odsadzić te saplingsy, ale nie ma co tego robić. Tutaj jest dosyć sporo jagód. Fajnie by było je sobie tutaj skopać, ale nie będziemy tego robili, później po nie przyjdziemy. Co tutaj dalej jest za biom? Kurde, pusto. Nie ma jedzenia. Jedyne co to Jagody. A tutaj to całkowicie już nic nie ma. A nie, dalej jagody są, ale to tak na pograniczu tego biomu z tamtym innym. Wracamy do góry. Tak, dobra, to wracajmy już całkowicie sobie do naszej bazy. Przepalimy sobie marchewki, nasiona i może nam starczy. Może coś jeszcze znajdziemy po drodze. Wow, ta postać ma 200 sanity. Myślałem, że o wiele mniej. To mega dużo, to dlatego się nią tak prosto gra, jest w sumie taką podstawową postacią. Aż zdziwiony jestem, że ma aż tyle. Dobra. Robimy sobie kolejną skrzynkę. O nie, zrobiłem kamień prawie. Zrobimy sobie kolejne dwie nawet skrzynki, bo mamy tego drewna dosyć sporo. Co chcemy wyrzucić? To sobie wyrzucimy. Musimy zrobić... A nie, dobra. Tutaj musimy wziąć to, to możemy teraz podnieść. Teraz w struktury i chesty sobie postawimy je obok siebie. I jeszcze jednego chesta postawimy. Gdzie jest chest? Okej, tutaj. W ogóle dowiedziałem się, że taka skrzynka, która za nami chodziła w jakimś tam dawnym odcinku, to się nazywa Chester. W sumie spoko nazwa jak na skrzynkę Chester, że chest i w ogóle <laughs> podoba mi się strasznie. Dobra, tych kasztanów na razie nie będziemy ruszali, to sobie osadzimy tutaj na tym naszym polu. Niech sobie rośnie. Opornie im to idzie rośnięcie, ale trudno. Kurde, tutaj nie mam jak tego postawić obok. O, tutaj mogę sobie to postawić. Spoko. Łopatę sobie weźmiemy, bo nie chcemy tego skopać, tylko chcemy to zebrać. No i dalej one się czymś różnią. Nie wiem, czy muszę je jakoś nawodnić, czy coś. Ale jest trochę lipa, że to nie działa. Tutaj mogę sobie tą zbrojkę zrobić. Ona się nam przyda. Jak będziemy chcieli z kimś walczyć, to sobie wezmę. Tutaj sobie zrobimy jeszcze jedną linę i zrobimy sobie właśnie włócznię. Gdzie ona była? Aha, w walce tutaj. Więc mamy już taką jakby nasz ekwipunek wojenny. Weźmiemy sobie kamień, albo nie, zrobimy sobie jeszcze krokpota, zanim to wszystko zrobimy. Czekajcie. Gdzie był krokpot? W jedzeniu na pewno. Co na niego potrzebujemy? Jeszcze dwa ciosane kamienie. I spoko. Mamy krokpota. Na razie nam jeden wystarczy, nie będziemy ich craftować więcej. Postawimy go sobie tutaj. I teraz tak, jeżeli chodzi o suszarkę do mięsa, to kurde, gdzie to się craftowało? Na pewno w jedzeniu, tylko co na to było potrzebne? Liny nam potrzebne. Ok, czyli w sumie to dwa możemy sobie skraftować. Znaczy jedno, wróć jedno. Postawimy sobie to może gdzieś tutaj. Zaczniemy sobie stawiać.
O, tutaj dokładnie. Czy mam jakieś mięso do suszenia? Chyba średnio, więc nie będziemy sobie na razie nic suszyć. Jeszcze nie ma nocy, ale mamy mało, bardzo, bardzo mało jedzenia. 17. Jest źle, 16. Ile dają nam kokosy? Znaczy kokosy. <laughs> Kasztany. Dosyć sporo. Zjadłem marchewkę przez przypadek zamiast ją upiec. Czyli jestem w plecy jakieś... Aha, w sumie niedużo. One dają nam tyle samo jedzenia, tylko upieczona daje nam 2 HP więcej. Czyli nie jestem nic w plecy. Okej, no i fajnie. To chciałem usłyszeć, ale myślałem, że jednak jestem coś w plecy. Smażymy sobie jeszcze to. I będziemy mieli od razu full żarcia. Kurde, zjadłem to. Niedobrze. Jemy, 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 jemy i mamy fulla. Odstawiamy sobie złoto do skrzynki, bo ono nam nie jest póki co potrzebne. Drewno sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy, łopatę też. Charcoala sobie odstawimy, bo on nam nie jest potrzebny. I co? Lecimy sobie dalej w naszą wyprawę. Z której strony mapy jeszcze nie byliśmy? Z tej nie byliśmy. Więc lecimy sobie w tą stronę, zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. Czego szukamy? Szukamy na pewno bawołów, świnek i uli, tak? To są chyba takie rzeczy. Aha, i pająków jeszcze szukamy. Te świetliki w ogóle da się łapać i rozstawiać tak jakby po drodze. To jest mega kozackie. O, sorry, uderzyłem w mikrofon. Mam nadzieję, że nie było tego jakoś głośno słychać. I rozstawiać po prostu po jakiejś ścieżce, po której biegamy. Dzięki temu możemy sobie nią biegać bez używania czegokolwiek, w sensie bez żadnej na przykład torcza czy coś. Jedyny problem jest taki, że te świetliki uciekają, jak przez nich przechodzimy. Przez nie przechodzimy w sumie. O, to są one. Znaczy te świetliki. No i uciekają i wtedy jest ciemno, ale no nic, zawsze jakieś tam światło nam dają. Idziemy sobie tutaj, póki co znaleźliśmy pszczoły, ale nie mamy jak ich złapać, bo nie mamy pajęczyny i nie mamy po prostu łapki na wszystko. Tak? To się nazywa łapka? Nie no. Jak to się mogło nazywać? Kurde, mam problem z tymi nazwami różnymi, zawsze zapominam, jak coś się rzadko używa. No ale chodzi o to, że siatkę na... Tak? Siatka to może jest dobre powiedzenie. Nie wiem, ale na przykład też ryby łapiecie, jak już wyłowiliście je, to w to się wrzuca w taką siatkę, albo motyle się w to łapie chyba. Nigdy nie łapałem motyli w sumie. No, ale na to potrzebujemy aż dwie pajęczyny. I nie wiem, czy je gdzieś tutaj spotkamy, jakieś pająki. Jeżeli spotkamy, to oczywiście im nawalimy i będziemy mieli... Znaczy, no wiadomo, że nie zawsze nam dropi pajęczyna, ale przynajmniej spróbujemy wydropić i będziemy sobie codziennie do nich przychodzić. Aha, pajęczyna zawsze dropi, jeżeli zniszczymy gniazdo. Tak, tak, przypomniało mi się.
Więc jeżeli spotkamy tak jakby dwie bazy pająków, to możemy je zniszczyć i z nich wydropić. Ale widzę, że tak średnio chcemy spotkać tą bazę pająków, bo coś żadnej nie ma po drodze. Mam jak coś jeszcze na jedną torczę, na jednego torcza, więc spoko. Pewnie po drodze spotkam jeszcze jakąś trawę, żebym mógł sobie na następnego torcza zrobić. Ok, mamy ścieżkę, więc sobie nią przebiegniemy. Widzę tutaj jakieś ptaki. O, myślicie, że to takie ptaki robią? A, uciekł. Myślałem, że będę mógł go sklepać. Już nawet wziąłem sobie włócznię. No ale niestety nam uciekł. Czekajcie, sprawdzę, ile trwa ten odcinek. 15 minut, okej. Spoko. Chillera. Coś tu się nagle zaczęło ładować. Dziwna sprawa, ale dobra, zgasło. <laughs> Szkoda, że chyba mi się myszka popsuła i jak zrobiłem... Ej, nie wiem, czy mam taką myszkę Windowsową teraz, czy ona cały czas była. Na pewno cały czas taka nie była, co nie? Czekajcie. Kurde, no nic, mamy taką myszkę Windowsową przez to. Ale nie jestem pewien, czy taka cały czas nie była. Dobra, mogę sobie ją schować w róg ekranu i wtedy jej nie widzicie. Sprytny jestem. O, lol, mamy lód. Tylko czy my go potrzebujemy? Chyba nie potrzebujemy go na razie. Później będziemy go potrzebowali, jak będziemy mieli gearsy, żeby zrobić sobie lodówkę i w niej trzymać jedzenie. No, ale to później. Na razie nie zapowiada się, żebyśmy w ogóle jakiekolwiek gearsy zdobyli. Chyba że wybudujemy domki świnek naprzeciwko jakiegoś bishopa czy czegoś, no i one będą się ze sobą tłukły. No i może świnkom się uda utłuc takiego bishopa, chociaż też bym w to wątpił. Kurde, wróciłem w sumie do miejsca, z którego wyszłem. Więc co, musimy iść po prostu w drugą stronę od naszej bazy. Okej, schowam tą myszkę, żeby nie było biedy takiej. W następnym odcinku niestety też ona będzie, jak już sprawdziłem, ile się nagrywa. Całkowicie zapomniałem o tym, że może się tak stać, że się myszka zbaguje. Dziwne, a jak tak zrobię? Nie no, może tutaj cały czas była taka myszka, chociaż ona tak mega nie pasuje do tego. Nie ma szans, że taka myszka była. Nikt by nie wypuścił takiej gry. A jakby wypuścił i ja hejtuję tę grę przez to teraz? Nie mam pojęcia. Okej, zaczyna robić się wieczór, więc mamy jeszcze sporo czasu. Ta zbroja tankuje nam aż 315 obrażeń, więc dosyć sporo. Jeszcze do tego możemy sobie hełm założyć, który tankuje dodatkowe obrażenia. Ale jak hełmy działają, to już nie wiem. Znaczy, w sumie to nie jestem pewien, czy hełm tankuje dodatkowe obrażenia, ale hełm na pewno coś daje. Okej, mamy marchewki, ale czy chcemy je zebrać? Nie no, dobra, nie zbierajmy. Mamy jeszcze dużo jedzenia. Mamy trawę, którą możemy sobie pozbierać. Tutaj widzę jakąś bazę, tutaj coś będzie. O nie, jest koń jakiś. Który jest chyba jakimś lamusem, przynajmniej nie wygląda na jakiegoś kozaka. Czekajcie, wezmę sobie włócznię. Okej.
Spróbuję go pokonać. Okej, zadał nam 8 obrażeń. Okej. <laughs> Nie wiem, czy cokolwiek go uderzyłem póki co. Okej. Teraz na pewno uderzyłem go dwa razy. Aczkolwiek nie wiem, czy taka w ogóle włócznia starczy na walkę z nim. Możemy spróbować go, wiecie, dojechać. Czekajcie, walczmy tak po prostu, jak, wiecie, prawdziwe kozaki. Dobra, to może jest zły pomysł, walka jak prawdziwe kozaki. Musimy szybko do niego podchodzić. 3 hity. Raz. Okej, unik. <laughs> A nie, on czasami tak, wiecie, jak jest taki dźwięk, to to jest moment, kiedy mogę go atakować, jak się odwraca do nas. Ale nie wiem, kiedy on się tak odwróci, będę mógł go atakować, a kiedy po prostu... O, teraz mogę go atakować. Dobra. <laughs> Ej, skomplikowana jest ta walka, tym bardziej, że nie widzę, ile on ma hapeków. Okej, okej, raz, dwa, trzy. Raz. A, dobra, ucieczka. On zaraz do nas przyjdzie pewnie. Samemu zaraz się wieczór zrobi. Dobra. <laughs> Ta walka idzie nam mega kiepsko. Postawiłbym tutaj ognisko, ale nie mam wystarczająco drewna. A, nie odsunąłem się. Szkoda, że nie widzę tych hapeków. Wgrałem sobie moda, ale nie mam pojęcia, dlaczego on nie działa. Wgrałem sobie też moda na pauzę, a też nie mam pojęcia, dlaczego nie działa. Dziwne to jest. Okej, dobra, zabiliśmy go i mamy 2 gearsy. Nie spodziewałem się tego, że uda nam się w którymś odcinku zabić jakiegoś mini-bossa, bo to nie był jakiś boss, no bo był w sumie kiepski. Ale dzięki temu, że mamy to, to możemy się wrócić do naszej bazy i ogarnąć sobie lodówkę. I możemy sobie ogarnąć też strażaka, tylko że nie wiem, co potrzeba na strażaka. Tak właściwie. Czy tutaj jest gdzieś strażak? Nie ma, tylko jest to chroni nas przed piorunami. Pomiary opadów. O, mamy świnki. Kozacko. Ej, nie wiem, czy ta pochodnia nam starczy na noc. Więc sobie... Dobra, nie będziemy craftowali na razie jeszcze jednej. Ale nie brzmi to mega dobrze, że mamy tylko jedną. Pobiegamy sobie jeszcze tutaj po okolicy. Bo może znajdziemy jeszcze jeden domek świnek czy coś. Fajnie by było. No i zajmiemy się jeszcze tymi świnkami, dojedziemy ją. Po to, żeby wydropić z niej może jedzenie, albo zobaczymy, co nam dropnie. Pozbieramy sobie jeszcze jagody. I zetniemy sobie jakieś drzewa, żeby zrobić ognisko i usmażyć sobie rzeczy. Dobra, mamy 5% tak, tej pochodni, więc... O nie, prawie sobie skraftowałem dwie nowe. Przebiegnijmy się tędy i ogarnijmy, czy tutaj coś będzie. W ogóle muszę chyba kończyć ten odcinek, więc zaraz widzimy się w następnym. <laughs> Siemano.